Hello, hello, witam w kolejnym odcinku The Order. Jak widzicie, jesteśmy w menu, co za chwilkę się zmieni. Właśnie jestem atakowany przez rebeliantów i musimy udać się, znaczy uciec z tego miejsca. Także napieprzamy dalej. E, tak, słuchawki nie to co trzeba. Także szybka zmiana. Może, żeby mi postać tylko tu nie umarła. Bo ten matoł, kurna, nie umie się ukryć dobrze. Serio? Jak on mnie osłania, ten ciulas jeden głupi. Ja pierniczę, dobrze mam tu nieskończoną amunicję i mogę w nich napieprzać ile mi się żywnie podoba. Dobrze, ci załatwieni, tutaj kolejny załatwiony, napieprzamy dalej. Tylko że oni się tu będą mnożyć, kurna, jak z wylęgarni. Co nie jest ani troszeczkę fajne. Dobrze, ten załatwiony w oddali, tutaj już kolejny i tu już dwóch leci, ja pierdzielę. Rzucimy, rzucimy w nich granatem, którego nie mam. No serio. Jak ja stąd niby mam uciec, co? Może mi to ktoś wyjaśnić?
Przeładowuję!
Czemu oni mogą przyjąć tyle kul na ryj?
Zajmijcie ich, a ja się zbliżę!
No i bardzo dobrze. Nie chcę się ożywiać, chcę wrócić do punktu kontrolnego. A, jeszcze mogę się czołgać. Świetnie. To już wiemy, co robi czarna woda.
Cel zdjęty!
Co? Ten jeszcze żył? No tak. Ja nie mam zielonego pojęcia. Patrzcie, jak oni się tu mnożą. Przecież to jest kurwa aż głupie. No zabijcie mnie już, czekam na to. Ja pierdolę. Nie mam zielonego pojęcia, co kurwa mam tu zrobić.
Monsieur! Z budynku wyszedł przeciwnik ze strzelbą!
No kurwa nie pierdol. Ta gra jest po prostu głupia. No. Tak, tak, w tym odcinku będę kurwa umierał. Umierał będę na bieżąco.
Monsieur! Z budynku wyszedł przeciwnik ze strzelbą!
A tego ziomka w ogóle zabić nie mogłem, co?
Strzelec zneutralizowany!
Tam były granaty. Serio? I nie mogę na to wyskoczyć. I srał to pies. I oczywiście, patrzcie, co się tu dzieje. No łyknij sobie tą wodę. No świetnie.
Ja tam nie widzę, żebyście ich tracili, Holender. Obstawiam, że ja się tam mam dostać, tylko jeszcze nie wiem jak.
O, w mordę!
Ja pierdolę. Ja sobie chyba zrobię przerwę, zobaczę, jak to mam przejść.
Monsieur! Z budynku wyszedł przeciwnik ze strzelbą!
Nie mam granatów, nie mam nic. Nie mam zielonego pojęcia, jak się stąd mam wydostać. Przez zasrany wóz nie możemy przeskoczyć. Co my tu mamy zrobić? Wydostać się z zasadzki rebeliantów. Jak?
Kolejni rebelianci! Na podwórzu! Monsieur! Będę walczył z nimi na ziemi.
Tak jest, Markisie. Osłaniam cię!
No świetnie, że oni też mogą mnie tutaj kurna tego strzelać, jak się im żywnie podoba. Dobrze, póki co na razie... Na razie nie będę wysadzał sobie...
Ci ze strzelbami!
Nie będę sobie wysadzał tych beczek. Zobaczymy, co wtedy z tego wyjdzie.
Przeładowuję! Straciliśmy strzelca! Jestem pod ogniem zaporowym! Odłamkowy!
Pięknie, trzech na raz załatwionych. Tam się jeden ziomek chowa. I oczywiście amunicja mi się tu kurna musi kończyć. Dobrze, dawaj, dawaj. Nie, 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 nie to. O Boże. Tak bardzo nie chcę w tą beczkę strzelić. Wiem, że beczka mi się za chwilkę może przydać. Nie, nie idziesz. Zaraz umrzesz.
Przyszpilili mnie! Ale walnęło. Cel zdjęty!
Pięknie, kolejny. Jeszcze jeden. No przeładowuj. Aha, nie mam już co przeładować tutaj z tej broni. Okej, zmienimy się w takim wypadku na snajperkę.
Zajmijcie ich, a ja się zbliżę. Ostrożnie, chłopcze!
Ja pierniczę, po prostu z nimi to jest taka gra. Nie, nie chcę tego.
Monsieur, grenadierzy!
No grenadierzy, tyle to już sam wiem.
Cóż za emocje!
Leci dymny!
Dobra, shotgun ma... Pięknie. Dobra, dawaj ten granat tutaj, bo wiem, że jest. Więc ten granat może mi się tu bardzo przydać. Dobra, ty tu jesteś pomocniku mój, proszę cię, nie uciekaj do góry.
Rebeliant zneutralizowany!
Ten też jest załatwiony. Zaraz będzie załatwiony.
Przeładowuję!
Trzy strzały, ja pierniczę, żeby go ściągnąć na taką odległość.
Rzucam odłamkowy! Rebeliant zdjęty!
Dobrze, pomalutku. O! Cześć! Headshot.
Rebeliant ze strzelbą zdjęty!
No możesz ty umrzeć po prostu. O, fuck me.
Monsieur Galahadzie, granat!
No granat to ja sam widzę, nie pierdol mi tu, kurna. Dobrze, ten załatwiony.
Monsieur, zdaje się, że rebeliantom skończyły się posiłki. Zaraz będzie po wszystkim.
No to świetnie, mieliśmy się tu bronić po prostu do usranej śmierci, tak? O, pięknie.
Cholerny granat!
Dobrze, dwóch naraz, dwóch naraz, dwóch naraz. No chodź tutaj, malutki, chodź tu. I tyle cię, kurde, zobaczą tutaj, na tej ścianie będziesz tam wymalowany jak skurczysyn. Ładnie.
Nie zatrzymujmy się i zejdźmy z ulicy. Oui!
Ja ci dam Wii. Ja pierniczę. Dobrze, nie widzieliście tego wszystkiego, ja tu zrobię takie cięcie.
Monsieur, potrzebuję pomocy z wozem.
To jest po prostu hardcore. Nie mieliśmy się wydostać, mieliśmy się bronić. To jest takie troszeczkę mylne pojęcie. Zwłaszcza, że to wszystko było troszeczkę tak bardzo mocno popieprzone tutaj. Ale za to mam jakiś ładny shotgun. Także nie jest tak tragicznie źle. No wyłaź do góry, nie denerwuj mnie nawet. Dobra, po dachu, cutscenka, działamy.
Percivalu, czy mnie słyszysz?
To na nic, messie. Budynki zagłuszają sygnał.
Brzemię postępu. Daj monokular.
Oh, fancy.
Widzę nasz cel. Szpital jest dwie mile na zachód.
Widzisz naszych towarzyszy?
Jeszcze nie. Tam. To pewnie oni.
Wchodzimy w tę zabawę?
Zaprośmy kilku przyjaciół. Dowództwo powietrzne. Tu Galahad. Potrzebuję wsparcia w pobliżu Whitechapel. Dowództwo powietrzne, tu Galahad.
Pomyśl, messie.
Słyszycie mnie?
Jesteśmy tu bezprawnie. Kanclerz będzie niepocieszony. A Lafayette nie przepada za sądami.
Później się będziemy martwić.
Sir Galahadzie, tu Argus pięć. Jesteśmy trzy mile na północny wschód od Whitechapel. Czekamy na rozkazy.
Argus pięć, tu Galahad. Potrzebujemy wsparcia powietrznego.
Przyjąłem, sir. Niebiesko-czerwony sygnał, jednosekundowy interwał. Czekamy na wizualne potwierdzenie zmiany kursu.
Zlokalizuj Argusa. To jest ten? Jest, to ten.
Sir Galahadzie, tu Argus pięć. Mamy potwierdzenie waszej pozycji. Zmiana kursu na dwa dwa cztery stopnie. Za osiem minut dotrzemy do punktu docelowego w Whitechapel.
O szaleństwo.
Przyjąłem Argus pięć. Czekajcie na rozkazy.
W drogę.
No to hop. Skoro mamy działać, to mamy działać. Ale ja się z wami żegnam. Trochę cięć.
Swąd zarazy.
Trochę cięć będzie w tym odcinku, a raczej było.
Pewnie paryskie dzielnice biedoty lepiej pachną.
Także widzimy się w następnym. Pa, pa wszystkim.